Cześć, witajcie w kolejnym shorcie na moim kanale. Tym razem saszetka z serii trzeciej dodatkowych przeciwników LEGO Super Mario. Zobaczmy, co znajdę w pierwszej. I po zbudowaniu mamy nietoperza. Nie jest to jakaś nowość, ponieważ występował on już w zestawach z tej serii. Fajny jest tu nadruk oczu nietoperza. Znajduje się on na lawowej płytce z dwoma murkami, na których mamy płomienie. Kod do pokonania przeciwnika znajduje się na plecach i wygląda następująco. W zapasie dostajemy czerwoną płytkę 1x1, niebieski serek, szarą płytkę 1x1 i mały płomyk. Sam nietoperz umieszczony na transparentnym panelu, co daje efekt latania. Na dziś to tyle, zachęcam do komentowania i oceniania, a po więcej zapraszam na mój kanał. Trzymajcie się i cześć!